W Ewangelii Jana w siódmym rozdziale, w piętnastym wierszu Żydzi zastanawiają się, skąd Jezus zna tak doskonale Pisma, prawo. Przecież nigdy nie studiował u nich. I w tamtych czasach, żeby zostać faryzeuszem, uczniem faryzeusza, to nie mógł każdy tak zostać z ulicy. Trzeba było być albo bogatym, albo być, mieć bogatych rodziców, lub urodzić się już w takiej rodzinie. I jednym z takich faryzeuszy, który zdobył wykształcenie u najlepszego nauczyciela w Jerozolimie, był Szaweł z Tarsu. Szaweł miał bardzo bogatych rodziców. Mieli intratny interes, świetny interes, świetnie prosperujące przedsiębiorstwo, mieli świetny kontrakt, szyli namioty dla wojska rzymskiego. I ich było stać, żeby i kupić obywatelstwo rzymskie, i też wysłać Szawła na naukę do Jerozolimy. Natomiast o Jezusie wiemy, że nazywany był cieśla z Galilei. Cieśla to prawdopodobnie w tamtych czasach najniższa klasa społeczna. Stąd też i dziwili się, że Jezus znał tak doskonale Pisma. Ale mogli się o tym przekonać niejednokrotnie podczas potyczek z Jezusem. Jezus nie bał się nigdy przeciwstawiać faryzeuszom. I pewnego razu jeden z takich przywódców religijnych zaprosił Jezusa na obiad. I gdy Jezus zasiadł za stołem, nie czyniąc rytualnego obmycia rąk, ten Żyd się oburzył troszkę. Jezus to zauważył i powiedział mu takie słowa. Wy, faryzeusze, dbacie usilnie o zewnętrzną czystość naczyń, ale wasze brudne wnętrze aż się lepi od chciwości i zła. Jezus porównuje człowieka do naczynia, który dba o, o zewnętrzną czystość, ale w środku jest brudny. Te przepisy dotyczące rytualnego obmycia rąk nie były nakazem prawa, lecz to był wymysł ludzki. Natomiast na przykład składanie dziesięciny to <clears throat> był nakaz prawa. I Żydzi doskonale, faryzeusze, <clears throat> to wypełniali. Nawet oddawali co do grama dziesięcinę ziół, mięty.
Lecz nie było to kierowane miłością, ale tym, jak dalej czytamy, że oni lubili się pokazać. Lubili, kiedy to ludzie pokazywali na nich, że to jak oni fajnie postępują. Składają to dziesięcinę co do grama. Lubili, kiedy ludzie sadzali ich na, na zaszczytnych miejscach, na przykład w synagogach.